Cześć dziewczyny, witam Was serdecznie w 40. dniu mojego projektu Zdrowa po 40. Dzisiaj piątek, więc będzie króciutko. I chciałam Wam tylko przypomnieć, albo może powiedzieć, albo może tylko przypomnieć. Zdrowie, moje panie, to jest inwestycja, to nie jest wydatek. I chciałabym, jeśli cokolwiek macie z tego projektu mojego zabrać dla siebie, to chciałabym, żebyście właśnie to zabrały ze sobą, tą informację i żebyście zawsze o niej pamiętały, żeby traktować zdrowie jak inwestycję, a nie jak taki niepotrzebny wydatek. I jeszcze jedno, to co już mówiłam Wam we środę, że w dobie informacji ignorancja jest wyborem. Moje miłe, jeśli ja wcale nie namawiam Was na to, żebyście kupowały, nie wiem, masę kursów albo masę nie wiadomo czego. Natomiast nawet jeśli zainwestujecie swój czas w to, żeby się dokopać do informacji, w to, żeby się, wiecie, zorientować w tym, komu ufacie w sieci i po prostu zainwestujcie ten czas w siebie, bo to będzie Wam procentowało. Kupcie sobie parę książek, wiecie, naprawdę jest taka masa informacji teraz, że no nie ma usprawiedliwienia, nie ma usprawiedliwienia, żeby tego nie zrobić, bo tak naprawdę nikt za Was tego nie zrobi, nikt za Was nie zadba o Wasze zdrowie. Także tyle chciałam Wam powiedzieć, zainwestujcie. Jeśli możecie zainwestować w książki, zainwestujcie w książki. Jeśli chcecie zainwestować w co innego, bardzo proszę, ale przynajmniej zainwestujcie trochę czasu i nie mówcie mi, że nie macie czasu, bo wiecie, jak ktoś ma czas na to, żeby, nie wiem, oglądnąć film, albo oglądnąć serial, albo nie wiem, cokolwiek, no posiedzieć z kawą i popatrzeć w sufit, to ma czas na to, żeby zainwestować we własne zdrowie i zainwestować w informacje po prostu na temat własnego zdrowia. Trzymam za Was kciuki i tyle, i tyle. Zdrowie to jest inwestycja, to nie jest wydatek. Tym optymistycznym akcentem żegnam się z Wami i życzę Wam miłego weekendu. Do usłyszenia. Cześć!